Sierocińcu. Następnego ranka japońska armia rozpoczyna kontratak, zaskakując Amerykanów, którzy ledwo zdążyli się obudzić. Havel rozkazuje wszystkim się wycofać, a marynarka wojenna przybywa z pomocą, ale niestety Smithy umiera, zanim Desmond może zabrać go w bezpieczniejsze miejsce. Amerykańska armia nie ma innego wyjścia, jak tylko zejść z grzbietu, jednak Desmond nie dołącza do nich, słyszy krzyki pozostawionych ludzi i pogodził się z tym, że wolą Boga jest, aby im pomógł. Kapitan Glover zabiera ocalałych i zostawia na dole tylko kilku żołnierzy, aby pełnili wartę. Desmond wyciąga z pola bitwy tylu rannych żołnierzy, ilu się da, i za pomocą liny spuszcza ich w dół grzbietu. Zaledwie kilka godzin później Glover odwołuje ostrzał artyleryjski, aby ocalić życie większej liczby ludzi, przez co Havel, Desmond i wszyscy pozostali żołnierze pozostają widoczni i bezbronni wobec Japończyków. To jednak nie wystarczyło, aby Desmond się poddał. Wysyłane są jeepy po żołnierzy, których opuszcza, a Desmond kontynuuje jazdę, nawet gdy japońscy żołnierze są coraz bliżej. Chwilę później Desmond znajduje rannego żołnierza i zakopuje go w ziemi, po czym przykrywa się martwym ciałem, aby nikt go nie zauważył. Sztuczka działa i Japończycy przechodzą obok, nie widząc ich, dzięki czemu Desmond w końcu ratuje